No i kurwa, zaczynamy. Dida nie śpi.
Co kurwa?
No. Jest zawsze, to zawsze ze mną. No, tak Nina obok.
No.
No.
No, teraz pan to zaczaruję coś.
Ale jak pan zarabia na życie? Przyznaj się.
Zbieram złom, nie widzisz kurwa? Czy nie widzisz, ile złomu leży kurwa? No co robisz kurwa?
O właśnie, widzicie. To będzie tak mocno, wystawię wam Wildcraft.
No ty.
Kurwa mać. Nie zapomniałem, co zaraz zrobić znowu.
Zapomniałem tabletek dzisiaj, to więc sorry.
No, bo Nina ma dawna i napiszcie a dajcie mi lajki pod filmami, żeby
Żeby mnie wyleczyć.
<laughs> no, żeby wyleczyć jego.
Z downa.
No, <laughs> wyleczyć z dawna.
ADHD, Down, normalnie HIV.
A
HIV.
każda łapka daje 5 zł na leczenie.
No.
Do Adidasa.
I ja mam wszystkie choroby, jakie są, kurwa, na całym świecie.
<laughs>
Te nawet te, co było w Afryce, wszystko. I ja wszędzie, i ja zawsze żyję. Ja jestem ciągle chory, ale nieśmiertelny.
Kurwa. Zaraz tutaj jebnę coś tam. 3000 chyba się robi noc.
W dupie.
Kurwa. Jeden?
Nie ma chuj.
Kurwa, chciałem powiedzieć pane potworki, a to chuja.
Masz.
No kurwa, przez chwilę to ja mogę kogoś smoknąć.
Zwali kurwa. Dobra, dawaj. Zaczaruję coś.
A co ma zacelować? No nie wiem.
Ciebie.
No kurde, bo nie ma nocy.
Daj no, daj, ja wpiszę komendę, nie?
Czekaj, mam. Time, set, 600.
Nikt. 600, 600, 600. No na pewno. Da?
3600, no co, a jak mam mówić?
Time. Set.
Tak, ja napiszę, to będzie. Tak to nie ma. Tak.
I co kurwa? Suka jebana w dupę wyruchana.
To masz zaraz, padaj, a patrz 1500.
Zamknij ryj. Do budy kurwa. Do budy. Do budy chuju.
No ale kurwa, nie chce się pojawić. A gól? O kurwa.
I kurwa. I co? I co kurwa? I co? I co myślisz, że kurwa co? Wypierdalaj kurwa. Uszykowani kolasie.
Wypytanie chamie za bramę. Ale pan nie ma ciemno jeszcze i kurwa nie mogę.
No tam jest ciemno, kurwa, a tam jest jasno.
Potworki. Bo ta lawa jest zjebana. Czekaj, kurwa.
Lawa wyruchana, lawa wyruchana.
Normalny. Respie się, dziwki. O właśnie, zapomniałem czemu, o, patrzcie, jaki pedał. O, to się ty, Dilas.
O.
Zapinała się jak nie wyleczycie go, z dawna to taki właśnie będzie wyglądał.
A wiesz, kim ty jesteś? Jesteś tym.
No, no to jest imp.
No to jesteś ty. <laughs> To jesteś ty. To jesteś ty, widzisz?
No kurwa, jest to diabeł.
To jest kurwa ty. A to jest twój brat? A to twoja żona, twój syn.
<laughs> Cała kurwa, cała rodzinka.pl.
O, a wiesz, kim ty jeszcze jesteś? A to jest cała twój pierdolony świat. O, widziałeś? To jest gówno, które wysrał wczoraj. Widziałeś to?
Co tu jeszcze mamy ciekawego, kurwa? No. Powoli, bo się rozpierdoli. A to jest, kurwa, twój największy wróg.
Ukhanki Kamel. To jest chyba wielbłąd.
To jest kabel, Tomasz.
To chyba ten. Pan wielbłąd Rafał.
Chodź tu. Chodź, chodź. No, chodź, chodź.
Nie możesz go przeruchać.
A czemu? A ja mam hifa.
Bo to jest Minecraft.
Tego. Patrz, patrz, wybij go.
O, no że cię idzie. Taki skubany. To moja rodzina. Nie bij jej.
Kurde, to jesteś ty właśnie. Chyba.
Nie, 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 no. O, działa aż ci to spopił.
O, zjebałem go, patrz.
Inaczej po angielsku. Dziękuję. Widzisz, jaki Mateusz 12 umie angielski.
To aż trzeba tu. Dobra, na razie. <coughs> Dobra, na razie.